Witaj YouTube, z tej strony Maciek, a to jest mój kanał Nowa Era Lego. Jak możecie zobaczyć, ikonka, miniaturka, awatar zmienił się i będzie on już taki do końca trwania tego kanału. Poprzedni był bazowy, a korzystając z tych kilku sekund chciałbym Was zaprosić do subskrybowania mojego kanału, zostawiania komentarzy, lajkowania. I co będziemy dzisiaj robić? Kilka tygodni temu był haul na kanale, jeżeli go nie widzieliście, to zapraszam do obejrzenia i pokazywałem jeden zestaw, który nabyłem drogą kupna, a mianowicie ten zestaw to Lego Sklep i dzisiaj wybieramy się do sklepu. A tak jak wspominałem w haulu, to jest zestaw, który jest chyba całkiem rzadki i nie widziałem go wcześniej, widziałem inne sklepy, które były dostępne. Ten zestaw jest z 2014 bądź 2015 roku i był dodawany do zakupów, jeżeli tam jakąś kwotę wydaliśmy w Lego Store. I był on dodawany tylko w tych sklepach, które były otwarte, oficjalne otwarcie sklepów, także no taki chyba rarytas. Chociaż nie wiem, jeżeli wiecie coś więcej na temat tego zestawu, podzielcie się oczywiście w komentarzach. Dobra, koniec tego gadania, ja idę składać. No i co, widzimy się za chwilę. A teraz intro. Witam Was po tej krótkiej przerwie. Zaczynamy naszą recenzję. Zaczynamy od obejrzenia sobie pudełka, więc nie przedłużając, zabieramy się do roboty. Lego Sklep. Widzimy tutaj exclusive. Ja jestem generalnie bardzo zajarany tym zestawem i się nie mogę doczekać, kiedy go złożę. Zestaw o numerze 40, 145, 7+, 413 elementów do złożenia. Widzimy, tutaj jest jedna minifigurka. Pudełko wygląda w następujący sposób od drugiej strony. Moje pudełko jest nieco, jak widzimy, uszkodzone, ale co tam. To tylko pudło, ważne, że zawartość jest w całości. No i co, tak to wygląda. Mamy tutaj jakiegoś pingwina, którego będziemy sobie budować. Zaraz otworzymy ten zestaw i go złożymy. Jest tutaj też takie wgięcie, to już tak było. No cóż, trudno. Lecimy. Będziemy wciskać tę plombę. No, poszło nad wyraz łatwo, bo czasami te plomby się nie chcą wciskać. To pudełko jest w miarę cienkie. I tutaj już teraz pojawiają się pierwsze problemy, ale mamy to. Nie wiem, czy to widzicie dobrze. Wysypiemy sobie zawartość. Pudło jest puste. Idzie na bok. Co my tutaj mamy?
Mamy tutaj, jeszcze to sobie postawimy tak. Mamy tutaj dwa szare plejty, na których będziemy budować. Jest instrukcja. Tak wygląda zbudowany sklep. No i co? Tak to się nam prezentuje w środku. Nieponumerowane torebki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. O, tutaj jeszcze mamy jedną płytkę konstrukcyjną w takim jaśniejszym szarym kolorze. Oraz naklejki. No akurat te naklejki, jak ich bardzo nie lubię, to tutaj są bardzo potrzebne. Dobra, ja się zabieram za składanie i widzimy się po złożeniu. Do zobaczenia. A tak wygląda nasz złożony zestaw 40-145 Lego Store. No i co mogę powiedzieć? Że jestem bardzo zadowolony. I zaczniemy może od jedynego minusa tego zestawu, mianowicie od tego, że w tym zestawie nie mamy żadnej figurki, która by nam odzwierciedlała pracownika sklepu Lego. Mamy tutaj taką panią, która ewidentnie przyszła na zakupy. Bardzo fajny nadruk na torsiku, możecie sobie to zobaczyć tutaj. Taka bluzeczka przepasana z kokardką, ma tutaj jakiś wisiorek z serduszkiem, szeroki uśmiech, oczywiście wyszła z zakupami. Bardzo mi się podoba odzwierciedlenie tej torby Lego, tej wielkiej żółtej torby z logotypem Lego. Bardzo fajnie to wygląda. Z tyłu ta pani ma też taki mały nadruk, który jest jakby częścią frontu tej bluzeczki, <clears throat> która jest pod tym kardiganem, można to tak nazwać. Jeżeli chodzi o fryzurkę, włosy spięte w kok i nie mamy alternatywnego wyrazu twarzy, jest tylko ta uśmiechnięta buźka. Jeżeli chodzi o samą figurkę tą, jest bardzo fajna i ta torba robi tutaj robotę zdecydowanie. Natomiast jeżeli chodzi o sam sklep, brak pracownika. I tutaj od razu moje pytanie do Was, jeżeli macie jakąś figurkę, która ma jakiś nadruk Lego na torsiku z przodu bądź z tyłu, zgłoście się do mnie i jeżeli jesteście w stanie ją odsprzedać, to ja ją chętnie kupię, żeby sobie tutaj takiego pana bądź panią, które będą pracowali w moim sklepie, wstawić. Dobra, przejdźmy do sklepu. Figurka już omówiona, to tak trochę inaczej niż zwykle, ponieważ zawsze robimy to na samym końcu.
Mamy nasz sklep. No i to jest bardzo przyjemna konstrukcja. Przeszklony front. Tutaj logotyp Lego. Mamy tutaj nasz szyld. Bardzo fajnie to wygląda. Co jest bardzo fajne, ten smok, który jakby tutaj przeplata się przez tą fasadę sklepu. Jakby ten jego ogon tutaj się pojawia. Możemy sobie poruszać jego pyskiem tutaj i go jakby otwierać i zamykać. Bardzo fajny patent. Gdzieś już chyba w jakimś Lego sklepie można było to zaobserwować. Na dachu mamy odzwierciedlenie 2x4 klocka w kolorze żółtym. Też bardzo fajnie to wygląda. Co jeszcze mamy tutaj? Mamy tutaj kilka rzeczy, które możemy zobaczyć w sklepie przed wejściem, czyli w witrynach. Tutaj chyba jest część Pick a Brick Wall, tak mi się wydaje. Mamy tutaj, nie wiem, czy to zobaczycie, postaram się to pokazać. Mamy tutaj domek jako zestaw i samolot. Zaraz sobie zobaczymy to z lepszej perspektywy. Część tutaj chodnika, mamy wejście do sklepu, też ładnie to wygląda. Jeżeli chodzi o boki, biała konstrukcja z szarymi elementami. Schludnie, czysto i tak bardzo przyjemnie. Dobra, i co możemy tutaj zrobić? Ten sklep otwiera się na zasadzie zawiasów i możemy sobie zajrzeć do środka. Także widzicie, tutaj jeszcze część z tej strony mamy tego klocka, jeszcze może tak pokażę. Z tej drugiej strony tutaj jest klocek 2x4 w witrynie. Tutaj mamy ptaszka, nie wiem, czy to jest pingwin, czy to jest jakiś inny ptaszek, który też tutaj jest przy wejściu zamontowany. To jest jakiś zestaw. Tutaj mamy jakieś pudełko, gdzie pewnie możemy sobie polybagi wybierać z tego pudła. Tak mi się przynajmniej wydaje. No i to jest ta część frontowa, wejście do sklepu. Oraz mamy tutaj drugą część, gdzie mamy kasę, w której nie ma naszego pracownika. Możemy sobie też, no zaraz może do tego dojdę, ale omówimy, co tutaj jest. Mamy półki z zestawami po jednej, po drugiej stronie. O dziwo naklejki nakleiły mi się bardzo schludnie i prosto, więc jestem z siebie zadowolony. <laughs> Więc tutaj nie będę płakał z tego powodu. Mamy Pick a Brick Wall, dużo tych elementów groszkowych, bardzo fajnie to wygląda. Mamy też kasę, tutaj mamy kubeczki do Pick a Brick Wall, żebyśmy sobie mogli pakować do nich Żebyśmy sobie mogli pakować do nich nasze klocki. <clears throat> Co więcej, jest to taki mały patent, który nie jest oczywisty, ale jakby usprawnia zabawę tym sklepem, ponieważ możemy sobie łatwo wypiąć te elementy, czyli mamy tutaj naszą kasę, tutaj też jest tile z nadrukiem kasy oraz możemy sobie wypiąć te ścianki z zestawami i możemy sobie to jakoś zamontować, żeby ten nasz sklep powiększyć. Ja może tak to pokażę. Bez jakiejś rozbudowy. I możemy ten sklep sobie o wiele, wiele powiększyć i super patent, wydaje mi się, że bardzo dobrze przemyślany to jest. Od razu Wam pokażę zawartość dodatkowych elementów, która pozostała po budowie. Czyli mamy tutaj więcej groszków tych kolorowych, które możemy sobie rozbudowywać ten Pick a Brick Wall i jakby usprawniać naszą zabawę. Mamy też groszek z dodatkowym okiem i taka generalnie drobnica, chociaż tych elementów jest całkiem sporo jak na rozmiar tego zestawu. Oczywiście, gdy rozbudujemy ten sklep, brakuje nam figurek. No jedna figurka to zdecydowanie za mało. Pani, która kupuje sobie Lego, znaczy kupiła sobie Lego, no i co, brakuje nam tego sprzedawcy bądź sprzedawców, dlatego jeżeli macie takie figurki i macie je na zbyciu i moglibyście się ich pozbyć, to dajcie znać w komentarzu, ja się do Was odezwę i na pewno się dogadamy co do ceny, ponieważ bardzo chętnie bym sobie tutaj wstawił w tym miejscu jakiegoś pana sprzedawcę, który obsługiwałby naszych klientów. Co więcej, możemy sobie... Dobra, zamontujemy to z powrotem. Łatwe to jest w montażu i demontażu. Jak widzicie, jest to zamontowane na dwóch studach, tylko te ścianki z zestawami. Dostęp jest bardzo prosty. Co więcej możemy zrobić? Możemy sobie zdjąć dach. Także ta zabawa również może być dużo łatwiejsza, jeżeli chodzi o dostęp. Tak to wygląda. Jest tutaj na studach, czyli taki modularowy patent i też bardzo fajna opcja tutaj zrobiona przez Lego. Więc tak, no tak się prezentuje z frontu, naprawdę bardzo fajny i przyjemny zestaw. Bardzo mi się podoba i jestem bardzo zadowolony, że sobie go kupiłem.
Bardzo dobra cena, bo patrząc sobie później, szukając tych zestawów, to za dużo większe pieniądze niż za które ja zapłaciłem, można go dostać gdzieś tam na Allegro. I tych sztuk naprawdę było dosłownie kilka. Także jeżeli macie możliwość zakupić sobie ten zestaw, jeżeli macie Lego City, swoje miasto, to jak najbardziej można wstawić ten sklep sobie tam. Można go oczywiście rozbudowywać. Ja bym chętnie przyjął do swojej kolekcji inne sklepy Lego, które zostały wydane. No i można by było to sobie jakoś tam powiększać. Jak dla mnie super zestaw. I tak jak mówię, brakuje mi tylko tej jednej dodatkowej figurki. Z panem bądź panią, którzy by sprzedawali nam nasze klocki. Tak to jest trochę tak biednie. Więc to jest jedyny minus tak naprawdę tego zestawu. Poza tym ja jestem bardzo ukontentowany. Gorąco polecam. Co wy myślicie o tym zestawie? Czy macie jakieś inne Lego sklepy, które zostały wydane przez Lego? Dawajcie znać w komentarzach. Ja się widzę z wami wkrótce. Do zobaczenia. Cześć.